No to witajcie teraz w trakcie testów roweru elektrycznego Pasebike P dwadzieścia sześć. Tak jak wspomniałem, to jest rower z silnikiem elektrycznym tysiąc watów mocy ciągłej, tysiąc pięćset mocy szczytowej. No i trochę sobie już nim pojeździłem, właśnie próbuję dojechać baterię do końca. Jestem bardzo ciekaw, jaki jest zasięg mniej więcej. No generalnie jest to kawał roweru, bo on sporo waży. Natomiast w dzisiejszym materiale chciałem tak jakby zwrócić uwagę na to, co mi się w tym rowerze podoba. Przede wszystkim podoba mi się na to, jak łatwo się go skręcało. Generalnie on jest już wstępnie złożony, natomiast te elementy były dobrze przygotowane i to, co musiałem dokręcić, to zajęło mi dosłownie kilka chwil. Wybaczcie za ptaki w tle, ale jest jakaś zadyma za mną na słupie i dlatego tak jest słychać mocno. Kolejna rzecz, która mi się podoba, to hamulce hydrauliczne w zestawie. To jest rower, który waży trzydzieści chyba siedem kilo. No jakby nie miał hydraulików, to by się nie dało nim jeździć, bo jednak to masa jest, a hamulce całkiem fajnie radzą sobie i całkiem fajnie to hamuje wszystko. Kolejna rzecz, która mi się podoba, tak się długo zastanawiałem, czy mi się to będzie podobało, czy nie, to rama. Wszyscy mówią, że to jest damka, akurat jest to wersja męska. I podoba mi się, chociaż na początku i tak tą nogę przekładałem jak w typowym M T B. Natomiast teraz, kiedy już się przyzwyczaiłem do niego i przekładam nogę przez środek, to słuchajcie, to jest bardzo wygodne. <laughs> Bardzo wygodne i, i, i już mi się to spodobało. Nie tylko, że jest sporo miejsca, żeby sobie jakiś bidon przyczepić czy cokolwiek, ale generalnie łatwo się na niego wchodzi i łatwo się z niego też schodzi, więc to też jest spory plus. Kolejna rzecz to oświetlenie. Ta lampa jest całkiem niezła, mimo że tam jest jedna zwykła dioda S M D. Nie jest to jakiś Cree czy, czy coś takiego, ale jest soczewka, więc ta soczewka całkiem nieźle skupia, mimo nawet taką dosyć niedużą żaróweczkę, jeśli tak to można określić. No i powiem Wam, że ogólnie rower mi się zaczął podobać tak optycznie. On całkiem fajnie wygląda. Przez to, że on jest taki dosyć spory, ma te grube opony, to też całkiem pewnie się nim jeździ po nierównościach. Jak jedziemy dosyć szybko, to czułem się tak pewniej, bezpieczniej. Zdecydowanie coś jak przesiadacie się z małego samochodu do suwa, to jest mniej więcej podobne wrażenie. No i kolejna rzecz, która mi się podoba, to to, że mamy w zestawie no, dosyć sporo miejsca, żeby coś przechowywać w rowerze, bo jest i z tyłu ten koszyk, on jest strasznie duży, ten koszyk, taki gruby. W pierwszym materiale powiedziałem, że jest wrażenie, jakby można było drzewo do lasu nim przewozić, znaczy wywozić <laughs> z lasu drzewo, bo faktycznie no, można stanąć na tym bagażniku i się absolutnie nic z nim nie zrobi. No i też bateria. Na razie bateria radzi sobie całkiem nieźle. Przejechałem chyba pięćdziesiąt osiem kilometrów i mam cały czas połowę baterii. Fajnie, bo można ją łatwo wyjąć. Jest takie specjalne mocowanie pod siodełkiem, że siodełko odskakuje i wtedy można ją wysunąć.
I generalnie no, pozycja też za kierownicą jest spoko, że nie garbię się, nie czuję, żeby mnie nadgarstki bolały, więc to pozycja jest taka trochę lepsza. No i właściwie to na razie tyle. W pewnie, w pewnym materiale z pewnością jeszcze dorzucę kilka plusów, a w kolejnym materiale no, możecie zobaczyć, co mi się w tym rowerze nie podoba.